Yo, what's up, cuz?
Yo, what's up, dog?
Yo. <laughs> Yo.
Yo.
Yo, what's up, cuz?
Yo, what's up, dog?
<laughs> Siem, siemano. Opa, sorry. <laughs> Czekaj.
Można?
E, e, e. Behind smych. Może biedna. Nie, nie. Ma.
Eee, na pałę dzwoni!
E, e!
Czekaj, pała czy kurwa?
Lepimy.
O, pała, bo paralizator, bo...
Kurwa! No bij go! Benji! No, no klepaj go! No ty debilu jebany, kurwa, ja go napierdalam, a ty spierdalasz, no. You not coming out.
Chodź, chodź.
Ty pierdolony debilu.
No ale dał mnie już wynająłem to.
Jaki kurwa to się ci zajęło wynajęcie tego jebanego motelu?
No może hajs musiał wypożyczyć. Znaczy z bankomatu wyciągnąć.
Na, pa, no wiesz, na pa, będzie dzwonić. Wtedy trzeba... Kurwa... Nie może. Biedno jaja. czterdzieści sześć dola.
Otwórz, otwórz.
Możesz, otworzę ci nawet. A mnie, jebia ją.
Ty kurwa stary. O kurwa, jebij cię za... O kurwa mać!
Roz cię kurwy na i cię nie ma.
Dobra, nie, bo tyś mi przedtem obił, dobra, nie, przepraszam, przepraszam.
I fucking hate. What?
Te, pojebało cię! Zielony. Kurwa. Ła, to te...
Yeah, cause I'm driving a Tesla.
Oli. Dobra.
Dobra, siemano.